Uniwersytet albo uczelnia to jest takie miejsce, w którym się uczą dorośli lub dzieci, jak na przykład my.
Uczelnia to, że tam ludzie różni się uczą. Taka szkoła podobna do takiej szkoły podstawowej.
To tam, gdzie pracują, nagrywają coś i gdzie są studenci.
Są różne zabawy.
To jest miejsce, w którym uczą się dorośli i dzieci. Nauka to jest takie zgromadzenie, w którym się wszyscy uczymy.
Naukowiec jest osobą, która uczy. Dowiadywanie się różnych informacji. Doświadczenia, których się nie wiedziało wcześniej.
Eksperymenty. Rozwinięcie swojego umysłu, mózgu.
Dzieci uczą się matematyki, polskiego.
Można dużo się dowiedzieć czegoś, na przykład, nie wiem, mnożenia, dzielenia.
Można tam odkrywać nowe rzeczy albo sprawdzać małe rzeczy bardzo.
Można robić w laboratorium różne eksperymenty. Można badać bakterie.
Robić jakieś eksperymenty i mieszać jakieś mikstury.
Dodajemy różne substancje.
Pracować. Badać różne rzeczy. Chemiczne.
Na przykład z bąbelkami, jak się uczyliśmy.
Można też się tam coś zepsuć.